Kim jest kapitalista? Dziś na posiadacza kapitału mówi się zwykle przedsiębiorca, osoby bardziej liberalne używają nawet słowa pracodawca, z kolei na lewicy dominuje często określenie prywaciarz. Kapitalistami za to nazywają siebie zwolennicy wolnego rynku. Przyjrzyjmy się jednak, skąd w ogóle wzięło się słowo kapitał, kapitalizm czy właśnie kapitalista. Kapitał wywodzi się z łacińskiego słowa capital, oznaczającego głowę, ale odnoszącego się także do ruchomości czy bydła, które można uznać za pierwszy przykład własności prywatnej w historii człowieka. Z czasem znaczenie słowa kapitał zmieniało się i na przykład oznaczało środki wymiany, dobra, fundusze itd. Według doktryny marksistowskiej kapitał to po prostu środki produkcji, czyli maszyny, fabryki, nieruchomości, środki transportu i generalnie wszystko, co służy nie do spełniania naszych potrzeb, a do zarabiania pieniędzy. Dlatego na przykład twój dom, w którym mieszkasz, nie jest własnością prywatną, czyli kapitałem, tylko jest po prostu twoją własnością osobistą, bo ty sobie z niego korzystasz i w zasadzie tyle. Z kolei mieszkanie, które komuś wynajmujesz, już liczy się jako kapitał, ponieważ korzysta z niego ktoś inny, a ty zarabiasz na tym mieszkaniu wartość dodaną. Zatem, jak można się domyślić, kapitalista to jest ktoś, kto posiada kapitał, własność prywatną. Kapitalizm z kolei to system społeczno-ekonomiczny, w którym dominuje kapitalistyczny tryb produkcji, czyli jedni mają kapitał i zarabiają na pracy tych, co go nie mają. To tak w skrócie. Więcej powiem w innym odcinku. Wróćmy się jednak do tego kapitalisty. Wiemy już, kim jest kapitalista, jak ma się to zatem do zwolenników wolnego rynku? Otóż o ile kapitaliści zwykle są zwolennikami kapitalizmu, choćby dlatego, że w socjalizmie nie posiadaliby już kapitału i wszystkich przywilejów z tym związanych, o tyle wolnorynkowcy kapitalistami już zwykle nie są. Szczególnie jeśli mówimy o nastoletnich fanach Korwina czy innego prawicowego showmana. Skąd zatem biorą się ludzie popierający kapitalizm, pomimo że kapitalistami wcale nie są? Przecież na chłopski rozum to trochę tak, jakby chłop pańszczyźniany popierał feudalizm albo niewolnik niewolnictwo. Otóż dzieje się tak z kilku przyczyn. Po pierwsze, niektórym ludziom kapitalizm jest zwyczajnie na rękę pomimo nieposiadania kapitału. Taki na przykład programista mieszkający w pierwszym świecie ma się całkiem dobrze, a dzięki kapitalizmowi ma dobrze płatną pracę, za pieniądze z pracy drogi samochód, wygodne mieszkanie, modne ubrania itd. Jest to jednak postawa krótkowzroczna, ponieważ taki człowiek nie ma żadnego wpływu na decyzyjność kapitalistów, którzy go zatrudniają. Co za tym idzie, jego miejsce pracy może zostać zwyczajnie zoutsourcingowane, to znaczy na jego miejsce zatrudni się na przykład pracującego zdalnie za wielokrotnie mniejsze pieniądze programistę, załóżmy z Indii. Innym powodem może być po prostu zaczadzenie propagandą. Wielu głównie młodych ludzi wierzy w bajki, że wystarczy dobry pomysł i trochę pieniędzy na start biznesu i otwarcie sobie drogi do bogactwa i szczęścia.
Takie podejście jest akurat wyjątkowo głupie, ponieważ zastosowanie najprostszej matematyki pokazuje, że utrzymanie społeczeństwa samych Jeffów Bezosów czy innych Elonów Musków jest fizycznie niemożliwe. To jest raz. Dwa, do zostania kapitalistą przydają się nie tyle modły na część Rothbarda czy innego guru prawicy, a bogaci rodzice, znajomości i dużo, dużo pieniędzy. Warto dodać też, że prawicowa propaganda ukazuje sam kapitalizm jako system w zasadzie idealny, który dążyć będzie jedynie w kierunku rozwoju i bogacenia się, ale to również temat na inny odcinek. Na razie powiem tylko, że nadchodząca katastrofa klimatyczna, czy to jak łatwo do kryzysu doprowadza byle wirus, tak trochę obalają tę nieskazitelność kapitalizmu. No i jest ostatnia, najbardziej żałosna grupa, nazywana kucami czy wolnorynko-kretynami. Są to ludzie będący na dnie drabiny społecznej, a którzy mimo to za wszelką cenę bronią systemu, w którym żyją, ponieważ uważają go za najbardziej moralny, sprawiedliwy i efektywny. Za przykład takich ludzi niech posłuży nam para znanych polskich wolnościowców. Wyobraź sobie, że chodząc jedynie w ubraniach z lumpa, obchodząc wszystkie sklepy w okolicy, żeby zaoszczędzić te kilka złotych, nagrywając poradniki, jak się tanio zapchać w McDonaldzie, bronisz Jeffa Bezosa, Elona Muska i reszty miliarderów, którzy plują na takich jak ty. Dodajmy do tego niezdrową fascynację faszystowskim państwem Izrael i rasistowskimi teoriami z najbardziej zacofanych dziur Stanów Zjednoczonych oraz wydawanie skromnych oszczędności na kolejne wydania książek prawackich myślicieli, a otrzymamy pełny obraz wolnorynko-kretyna. Tak więc jeśli jesteś wolnościowcem, popierasz kapitalizm i nie cierpisz lewaków, nie nazywaj się kapitalistą. Dopóki nie posiadasz kapitału, jesteś co najwyżej pożytecznym idiotą tych, co ten kapitał posiadają.